Ojcze. W tym słowie zawiera się tęsknota za miłością Ojca, tęsknota za Jego czułą miłością i poczuciem bezpieczeństwa, które daje miłość. Jezus o tym wie, dlatego daje nam w tej modlitwie Ojcze Nasz, tak naprawdę daje nam to, co ma najcenniejszego. Daje nam swojego Ojca, daje nam relację z Ojcem, daje nam wszystko, co ma najcenniejsze. I kiedy słyszymy o Ojcu, o Jego miłości, mogą się różne doświadczenia rodzić w naszym sercu. Może to być mur, beton, może to być uczucie lęku, uczucie smutku, doświadczenie krzywdy, bo z naszymi ziemskimi ojcami bywa różnie. Pan Jezus o tym wie, dlatego daje nam prawdziwego Ojca, doskonałego Ojca. Daje nam prawdziwy obraz czułego, serdecznego, kochającego Ojca, który jest naszym uzdrowicielem. Wczoraj na parkingu naszym zaparkował samochód, bus i miał wypisane napis: Bóg istnieje i uzdrawia. To jest prawda. Bóg Ojciec żyje i chce swoją czułą miłością uzdrawiać nasze serca. Pamiętajmy, że Ojcze Nasz to nie jest zaklęcie. Jezus nie daje nam formułki, po której wypowiedzeniu, jak po zaklęciu, ma się coś wydarzyć. Nie. Jezus, dając nam modlitwę Ojcze Nasz, zaprasza nas do relacji. Wypowiedzenie formuły Ojcze Nasz nie ma być zaklęciem, po którym On, Bóg Ojciec, spełni naszą wolę. Jest na odwrót. Przez modlitwę Ojcze Nasz mamy wejść w relację z Bogiem Ojcem i ta relacja ma nas poprowadzić do wypełnienia Jego woli. Może być tak czasami, że modlimy się Ojcze Nasz, któryś jest w niebie, bądź wola Twoja, ale myślimy w sercu, bądź wola moja. Że wypowiadamy te słowa, ale tak naprawdę chcemy swoją wolę realizować. Więc relacja z Bogiem Ojcem ma nas prowadzić do uzgadniania z Panem Bogiem wspólnych marzeń, bo kiedy odnajdziemy Jego wolę, to odnajdziemy szczęście. I tutaj jest dużo też nieporozumień, bo zastanawiamy się, jak znaleźć wolę Bożą. No i taka anegdota, którą opowiadał ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Pewna nastolatka, powiedzmy Kasia, Zaczyna się modlić w pokoju. Boże, daj mi poznać Twoją wolę, co ja mam w moim życiu robić, jaka jest Twoja wola. I w tym momencie krzyczy z kuchni głos mamy: Kaśka, idź do sklepu po ziemniaki. Nie teraz, mamo, ja tu się modlę, rozeznaję wolę Bożą. No właśnie, to jest wola Boża na następne 15 minut, idź do sklepu po ziemniaki. Inny przykład, właściwie anegdota. Ksiądz biskup do jakiegoś księdza mówi mu: pójdzie ksiądz do takiej i do takiej parafii. Ale księże biskupie, nie ma dyskusji, wola Boża. Ale księże biskupie, postanowione, wola Boża, klamka zapadła, kropka. Ale księże biskupie, to jest moja rodzinna parafia. A to zmienimy wolę Bożą. Bo nie jest prorok mile widziany, dobrze widziany w swojej ojczyźnie. Jezus wśród swoich ziomków, którzy nie okazali mu wiary, nie mógł zdziałać cudów. Więc dlatego ksiądz nie może być na stałe wikariuszem w swojej rodzinnej parafii. Więc wola Boża, tak naprawdę nie trzeba jej szukać, bo ona jest nam bardzo precyzyjnie pokazana, objawiona, wypisana. Wola Boża jest zawarta w przykazaniu miłości, które daje nam Pan Jezus. Będziesz miłował z całego serca swojego Boga, a bliźniego swego jak siebie samego. Kochać Boga to Go poznawać. Kochać siebie samego to być dla siebie przyjacielem i z tej przyjaźni stawiać sobie wymagania, a kochać drugiego człowieka to tak się do niego odnosić, że chce się jemu przy nas żyć i że on przy nas może wzrastać, umocniony naszą miłością. I wola Boża też jest precyzyjnie wyrażona w obowiązkach stanu. I najłatwiej jest to pokazać na przysiędze małżeńskiej i na święceniach kapłańskich. Zacznijmy od tych drugich. Kiedy diakon przyjmuje święcenia prezbiteratu, czyli kapłańskie, to składa przysięgę. No, ona już wcześniej też, ta przysięga jest podczas święceń diakonatu. Co ślubuje ksiądz? Obowiązek modlitwy na brewiarzu, czyli codzienną więź z Ojcem przez Słowo Boże. Celibat ślubuje, czyli bezżenność, czyli że całe swoje serce i życie wyda Panu Bogu i na służbę siostrom i braciom, żeby od świtu do nocy mógł być dla parafian i nie zaniedbywać żony i dzieci. I ślubuje posłuszeństwo. Jeżeli żołnierz jest nieposłuszny generałowi, może zginąć cała kompania. Ceną za nieposłuszeństwo może być śmierć. Więc warto być posłusznym biskupowi. I wola Boża też jest zawarta w przysiędze małżeńskiej. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczasz do śmierci. To jest bardzo skrótowo opisana miłość Jezusa do nas, do Kościoła. Miłość ofiarna, miłość widzialna, miłość nieodwołalna.
Małżonkowie czy narzeczeni, którzy za chwilę będą ślubować, też składają takie zobowiązanie, czy chcecie przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzył. Chcemy. Przyjąć, no to wiadomo, z miłością. Po katolicku wychować, co to znaczy? Wychować przez kochać i wymagać i puścić w świat. To jest ważne. Jeżeli zapomnimy puścić w świat, to zwłaszcza mama bez odciętej pępowiny może rozwalić małżeństwo swojego syna. Ale ktoś może powiedzieć, no dobrze, niby wola Boża, ale małżeństwa katolickie też się rozwodzą, rozpadają. To prawda, że niektóre małżeństwa katolickie się rozpadają, ale nie dlatego, że przysięga jest zła. Przysięga nie jest niczemu winna, ona jest piękna, to jest streszczenie całej Ewangelii. Natomiast jeżeli się rozpada małżeństwo katolickie, to głównie dlatego, że ta przysięga nie jest wypełniana. Albo też rozpadają się w dużej mierze dlatego, że ci małżonkowie nie wiedzą i nie rozpoznają pierwszych form kryzysu, pierwszej fazy. Kiedy uświadamiają sobie, że jest kryzys, to w takim momencie, kiedy już są zgliszcza i praktycznie już jest po małżeństwie, nie ma co zbierać. A jakie są podstawowe formy kryzysu? Wtedy, kiedy mąż czy żona przestają okazywać miłość, bo miłość musi być okazywana. Jeżeli nie jest okazywana w sposób widzialny przez słowa i czyny, to nie istnieje. Po drugie, kiedy małżonkowie zaniedbują więź z Bogiem, już się zaczyna kryzys, bo źródłem miłości jest Bóg. Zaniedbanie relacji ze źródłem kończy się pustką, dramatem. I po trzecie, kiedy zaniedbują wychowywanie dzieci. Trzy podstawowe formy kryzysu. Jeżeli wtedy reagujemy, jest duża szansa na dobre przezwyciężenie kryzysu. I wola Boża też jest nam dana, zapisana w 10 przykazaniach, w mądrych radach kochającego Ojca. Już przed chwilą słyszeliśmy, że prawdziwa miłość polega na tym, żeby kochać i wymagać. Więc Pan Bóg nas kocha bardzo ofiarnie, aż po krzyż, ale też wyrazem miłości muszą być wymagania. Wymagać z miłością i dlatego daje nam przykazania, żeby one ratowały 10 bardzo mądrych słów. Za każdym przykazaniem stoi jakaś bardzo ważna wartość. Każde przykazanie stoi na straży bardzo ważnej wartości, która jest nam potrzebna do szczęścia. Pierwsze trzy dotyczą relacji z Bogiem i następne 7 relacji międzyludzkich. Ale niektórzy stwierdzają, no trochę trudne są te przykazania, może byśmy je na coś wymienili, taki postęp i nowoczesność.
Kardynał Ratzinger, późniejszy papież Benedykt XVI, napisał przepiękną książkę Wprowadzenie w chrześcijaństwo. Karol Wojtyła, biskup Karol Wojtyła, kiedy jeszcze nie znał go osobiście, ale już o nim słyszał, o bardzo pięknej książce Wprowadzenie w chrześcijaństwo, którą napisał właśnie kardynał Ratzinger. I on tam we wstępie przytacza taką opowieść o Janku. Janek znalazł bryłę złota, ale ta bryła złota wydawała mu się ciężka, kłopotliwa, no to zamienił ją na konia. No, z koniem też nie było idealnie, też mu się stwarzał problemy, zamienił go na krowę. Z krową też się męczył, zamienił ją na gęś. No gęś też mu się nie podobała, zamienił ją na osełkę, a kiedy osełkę zobaczył, że właściwie ona nie przedstawia żadnej wartości, to ją wyrzucił do wody. I każdy ten wybór, te zamiany wydawał mu się wielką decyzją wolności. I podobnie może być w naszym życiu. Jeśli dla kogoś życie traci smak, jeżeli komuś życie obrzydło, to być może dlatego, że skarb dekalogu, skarb Ewangelii, przykazania miłości Boga i bliźniego, jak siebie samego, rozmieniliśmy na drobne. Miłość na egoizm, wiarę w Boga na wiarę w człowieka, uwielbienie Boga na samo uwielbienie. 10 mądrych słów kochającego Ojca zamieniliśmy na rób ta co chce ta. I później mamy skutki, jakie mamy. Jak już wspominałem, miłość to kochać i wymagać. I widzimy tu u Boga Ojca, który jest niezwykle czuły, niezwykle nam okazuje miłość. Papież Franciszek w liście przeznaczonym na dzisiejszy dzień, nie czytałem listu, ale wiem od księdza proboszcza, bardzo piękny szczegół, ksiądz proboszcz wyłuskał, że papież Franciszek nas zaprasza do tego, żeby z pomocą naszych dziadków, osób starszych, odczytać to, co Pan Bóg chce z nami zrobić, bo Pan Bóg chce między innymi przez osoby starsze zrobić rewolucję czułości, rewolucję miłości, żebyśmy od osób starszych się tego uczyli. A Pan Bóg jest bardzo czuły, przez Jezusa dotyka, błogosławi, bierze w ramiona dzieci, uzdrawia, rozgrzesza, pociesza. Niesamowita czułość jest Pana Boga. I też wymaga. 10 przykazań to jest wyraz tych mądrych rad kochającego Ojca. Jezus robi to samo. Ja Cię nie potępiam, ale idź i nie grzesz już więcej. Ponieważ Cię kocham, nie chcę, żebyś siebie krzywdziła, krzywdził.
I w dzisiejszym pierwszym czytaniu widzimy, że 50, 40, 30 i ostatecznie 10 sprawiedliwych ratuje Sodomę i Gomorę przed zagładą, przed śmiercią. Czy to 10 nie kojarzy nam się właśnie z dekalogiem? 10 sprawiedliwych słów, mądrych słów Ojca ratuje nas przed dramatami, przed śmiercią. Ale uwaga, 10 słów, dekalog to jest prawo Boże, a wypełnieniem prawa jest Jezus. Więc Jezus jest tak naprawdę jedynym sprawiedliwym, dzięki któremu istniejemy i świat nie doznał jeszcze zagłady. Bo Bóg znajduje jednego, jedynego sprawiedliwego, Jezusa z Nazaretu, który nas ratuje przed zagładą. A ten Jezus sprawiedliwy daje nam jeszcze jeden, to już będzie ostatni, taka konkretna wskazówka realizowania woli Bożej. I to, co daje nam Jezus, jest przepiękne, fascynujące. Jezus nam mówi, że mamy być czyści jak gołębice i sprytni jak węże. I bardzo często się zdarza, że staramy się być czyści jak gołębice, ale zapominamy, że mamy być jeszcze sprytni w czynieniu dobra. Że staramy się być dobrzy, ale zapominamy, Jezus nas tego uczy, że mamy być jeszcze mądrzy. No i dwa konkretne przykłady. Jeden to jest taki, że zdarza się, że ktoś nas opluwa, w cudzysłowie, wyśmiewa, krzywdzi, krytykuje, jakoś nas krzywdzi, rani słowami, oszczerstwami, obmowami, ale też i wprost. I kiedy myślimy, że my mamy to wszystko przyjmować pokornie, dusić w sobie, w nas się aż gotuje w środku, ale to wszystko pokornie przyjmujemy, to co ten drugi człowiek robi z nami? Gardzi. A uwaga, kiedy będziemy realizować wolę Bożą, której uczy nas Jezus, czyli bądźcie nie tylko dobrzy, ale też i mądrzy, kiedy zaczniemy się bronić, stawiać granice, nie pozwalać się krzywdzić, tak jak Jezus, nie daje się strącić ze skały, nie daje się ukamienować, nie nastawia policzka. Kiedy zaczynamy się skutecznie bronić, zaczynają nas szanować. I drugi przykład, już od kilku osób to słyszałem, przeważnie kobiet, taka żona i matka opiekuje się całym domem i jeszcze na przykład swoją mamę czy swojego tatę, jeszcze się nim opiekuje i ma żal do rodzeństwa, do brata, siostry, że się nie interesują mamą, że ona sama musi się swoją mamą już schorowaną opiekować, a brat, siostra nawet nie zadzwonią. I my już wiemy, dlaczego tak jest. Bo ta żona i matka, która opiekuje się bardzo ofiarnie, to jest chwała jej za to, bardzo ofiarnie swoją mamą, ona stara się być czysta jak głębica, ale zapomina, że ma być mądra, że ma być sprytna jak wąż, mądra w dobrym. I jak to zrobić?
Może nawet nie dyskutować z bratem, z siostrą, tylko wziąć mamusię, zabrać do samochodu, przywieźć do siostry, do brata. Mówię, siostrzyczko, braciszku, teraz przez miesiąc mamusia będzie u ciebie. Papa, no za miesiąc możesz zadzwonić. I zaczną, taka siostra, taki brat zaczną szanować, zaczną doceniać tą charówę, że ktoś się opiekuje mamusią 24 na dobę i przez cały rok. Więc nie tylko bądźcie czyści jak gołąbice, ale sprytni jak węże. I dobrzy, i mądrzy zarazem. To jest wola Boża, tego nas uczy Jezus. To samo z przebaczeniem. Odpuść nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Ale pierwszy krok przebaczenia to jest bronić się przed krzywdzicielem. Dopiero później możemy podjąć decyzję o przebaczeniu, ale pierwszy krok przebaczenia bronić się przed krzywdzicielem. Za chwileczkę liturgia eucharystyczna. W tej liturgii eucharystycznej jest bardzo piękna, głęboka, intensywna więź Jezusa z Ojcem. Wsłuchajmy się w tę liturgię, pozwólmy, żeby Jezus nas w tę zażyłą więź z Ojcem wprowadził. Jezus przeleje krew na ołtarzu, żeby nas pojednać z Bogiem Ojcem. I módlmy się tą relacją, którą daje nam Jezus, relacją z Ojcem. Módlmy się tą relacją wyrażoną w słowie Ojcze.